No ty zacznij już to nagrywanie, przytniesz to potem.
Nie chcę mi się przyznać, mów kiedy zaczynasz.
No i już zacznij. Najwyżej będzie za kulis.
<laughs>
<laughs> Zacząłeś?
No.
Dobra. No to ohajo, witam was serdecznie, z tej strony Temer oczywiście, jest też Remix.
Witam was serdecznie.
I gramy co-opa w Warhammerze Middlelandem oraz Hochlandem, to jest pyszne.
To jest pyszne, tak? <laughs>
<laughs> Czyli kampania wilków i serka. <laughs>
Serek. <laughs>
Serek śniadaniowy. Ta, no i coś jeszcze, informacje jakieś chyba niekoniecznie trzeba.
Oszukaństwo jedne, takie kłamstwo jedne Warhammera. Bo wybrałem sobie tego Baltazara, a mi wybrał Karla. Takie troszkę.
Cicho. Tego nie było.
Nie, a nie, trzeba po prostu w twarz. Po prostu powiedzieć i oszukali.
<laughs> Grasz frakcją, której nie powinieneś grać.
Cicho. <laughs>
Dobra.
Jestem granicą między chaosem a światem żywych.
Ta, ale tam jeszcze masz Ostland koło siebie. I on jest granicą.
Oni szybko padną.
<laughs>
<laughs>
Dobra, czyli tak, wilki będą gryźć wszystkich wokół, zaś nasz Remix będzie ostatnią nadzieją Hochlandu i serków śniadaniowych. <laughs>
Jeszcze brakuje Heinza, żeby ketchup był do tego.
Dobra. Zaczynamy chyba.
No chyba, nie?
Dobra, jolo. For the Sigmar!
Jezu. O mój Boże.
I za serek śniadaniowy. I za co jeszcze? Za czaplę, o, to z Wiedźmina gram, za czaplę.
Za folię do serku, żeby były trwalsze.
Czekaj, za co jeszcze? Za cukier, żeby serek był słodki.
Boże. Ja ci powiem ci, że pierwszy raz będę grał Imperium w ogóle, tak w życiu, nie?
Jolo! Dobra, nauczyć się. Robisz dokładnie to samo co w innych frakcjach, czyli robisz trzy rodzaje budynków i grasz dalej.
Mhm.
Ta gra nie jest rozbudowana. Spokojnie.
Rozumiem cię. O,
Na górze strachulce, na strachulce na dole mnożą się szybko jak królicki coś tam. Nie zdążę przeczytać.
Ty się jeszcze ładujesz?
No tak.
Ja już 40 sekund czekam.
No ostatnio ja na ciebie czekałem, jak robiliśmy próbę, więc...
Kiedy? Kiedy?
No ostatnio.
Nawet się nie wczytaliśmy wtedy.
Cicho.
I to jest mój oddział? Nie. Porywacze czaszek.
Porywacze czaszek to moi przyszli wrogowie.
Jedź, no.
Znaczy nie, moi obecni wrogowie, sorry. Dobra.
Co ja mam?
Mam...
Ostland atakować? Talebaland.
Co ty chcesz? Dobra, rzucaj się na nich, jak chcesz szybko zginąć. Ja to bym polecał, nie wiem, porozmawiać z innymi. Nie wiem, może zaczniemy od tego może, że no, trzeba zarobić jednak, obie strony muszą zarobić.
Porozmawiać. O. Czemu nie mogę złożyć oferty? Dawaj pieniądze. No.
Dobra, to tyle. O, mogę z tobą zerwać sojusz obronny. A nie, nie, mogę cię zmusić do zerwania z kimś.
Osty, nie ma. Ja jestem 41 siłą na świecie. To jest hańba.
Jestem 405.
<laughs> Źle się dzieje.
Nie.
Ej, ta kampania się skończy szybko, coś tak się...
Smutek wielki. Czekaj, mam sojusz z Norlandem. To dobrze rokuje na przyszłość.
But my time is short.
I nie chcą ze mną handlować, ale ja mam drewno.
<laughs>
Ja mam drewno, czemu nie chcecie ze mną handlować? Ja mam najlepsze drewno w Imperium.
Żodę. Masz brzuski. <laughs>
Mam najlepsze drewno w Imperium, a wy nie chcecie ze mną handlować. <laughs> Czemu? Dobra, tu ci orkowie na mnie idą. A ja nie mam armii.
A ja ci nie pomogę.
To źle wróży.
<laughs>
Dobra, spam armii.
A no gdzie mam iść?
Nie wiem, rób co chcesz, to byle nie na mnie. Znaczy, możesz przyjść mi pomóc.
Jestem nieprzygotowany.
Nie mam urzędów, kurde. Szkoda. No trudno. Aż tak bardzo nie są potrzebne.
Ostland ma dużo terenów.
Czekaj, technologia, nic nie mogę robić. Ja w ogóle nic nie mogę zrobić.
Kraina trolli jest pod Kislewem, no ej.
<laughs> Idź na krainę trolli.
<laughs> Pieprzyłeś mnie w gówno.
<laughs> No, chciałeś być pyszny.
<laughs>
Ty jesteś pyszny. Czekaj, ej, mam minusowy ład publiczny, to tak na dzień dobry.
Ale to normalne jest przecież w Total Warach.
Ale czemu? Ja lubię, jak mnie kochają ludzie. Przecież jestem taki dobrym władcą.
<laughs>
Tam tylko wiesz. Ci ludzie ponaziwani na pal od Middelheimu po Karoburg to nic takiego przecież.
Ja też muszę czekać 3 tury.
Co ja tu mogę produkować? Ej, jacy drodzy oni są. Szermierze za 800? No chorzy jesteście.
<laughs>
Ale to globalnie, dobra. Już ogarnąłem.
W ogóle mi coś mocniej działa na jednostki. Znaczy mam po 120 dalej, a powinien być po 150 chyba.
Niech 100, do 120 też, no.
A wgrałeś ten proper combat mod?
Tak. No, chyba mamy kompatybilne wersje, nie?
No słuchaj, po Warhammerze nigdy nic nie wiadomo. Nie zdziwiłbym się, gdyby jeden gracz mógł grać na Radiusie, a drugi na czystej wersji i grać by działało. Serio.
Czekaj, ład publiczny plus 4, ty, u krasnoludów to inaczej wygląda.
No, tutaj u Imperium jest to rozdzielone na dwie te. Ej kurde, oni wyminęli moją ten i idą sobie naokoło.
No, widzę. Pajączki tam odwiedzili. W ogóle, ty wiesz coś o tym, że gobliny dosiadają pająków?
Ty, co?
Coś wiesz o tym, czy nie? Dlaczego tak się dzieje?
Znaczy, no bo czemu nie? Słuchaj, mają wielkie pająki, gobliny są popierdzielone ogólnie, więc uznałem, że okej, pająk to całkiem dobry wierzchowiec. Wiesz, koń jest dla nich za dużo, a taki wielki pająk jest całkiem spoko.
Aha. <laughs> Rozumiem.
No słuchaj, ty nie możesz spodziewać się jakiejkolwiek logiki po goblinach. Jak oni...
No, jak to wyczytałem, to Gork i Mork stworzyli gobliny po to, żeby je bić. Żeby orkowie mogli je tam tłuc.
To ma sens. Kogoś trzeba tu, to stworzyli gobliny. Ma sens.
Tak jest. Jak ja sobie czytałem na stronie jakiejś tam, to gobliny były pierwsze i one coś tam między sobą walczyły, aż w końcu jeden drugiego zabił i stał się większy. I tak powstały orkowie. Stali się więksi, zaczęli zabijać resztę i zaczęli robić się więksi. Wtedy gobliny zeszły na drugi tor, bo gobliny są niby mądrzejsze od orków i no one są założycielami tych wszystkich technologii, nie?
No słuchaj, to gobliny stworzyły katapultę gleba, ła gleba.
No.
<laughs> Więc myśl technologiczna u nich na wysokim poziomie jest.
Powiedz. Oni stworzyli katapulty, w których sami siebie wystrzeliwują.
No słuchaj, nie powiesz, że to nie jest sensowne.
<laughs> Bardzo, bardzo naprawdę.
Można zauważyć w tym Warhammerze 40K. <laughs> Pentaki. To jest moja tura? To ty żeś tak długo turę robił? A ja tak czekałem i czekałem.
By the comet!
Pokaż ty mi ino. Ty już jestem 21 siłą. Jak rosnę, zobacz.
No kurde, nic nie zrobiłeś. <laughs> Inni się cofnęli w rozwoju <laughs> przez tą turę.
<laughs> Bój się.
I tak popatrzyli, że kurde, tak Remix w depresji zaraz spadnie, weźmy się cofnijmy w rozwoju, jakoś tak zrównajmy się z nim, żeby mu nie było smutno.
Bój się, człowieku.
Nie, tak było, ja ci mówię.
<laughs> Nie, nie to. Nie wiem czemu, ale tworzę armię. <laughs>
Ja też tworzę armię, to dlatego, że mam orków na swoim terytorium.
Ale oni uciekają.
I zaczęli werbować armię właśnie.
Wybebeszczak. Wybebeszcza życzę. Ja ci może podejdę, co? Pomogę ci jakoś. <clears throat> Powiedz mi, Ino, jaki kierunek ekspansji ty preferujesz?
Nie wiem, jak ktoś mi powie wojnę, to zaatakuję go też.
Aha, czyli czekasz, aż chaos przyjdzie.
<laughs> Nie no, pewnie zawsze wszyscy mi wypowiedzą wojnę, więc wiesz.
<laughs> Oni no ludzie nie powinni.
No, ludzie najbardziej wypowiadają wojnę innym ludziom, tego nie wiesz?
Nie. <laughs>
Ludzie ludzi nienawidzą.
I will listen, but my time is short.
Nie grałem ludźmi.
Zaraz się wszyscy tam rzucą łącznie z moim sojusznikiem w postaci Norlandu. Z którym
I Hochlandu, co?
Ale słuchaj, już mam ten. Mam tylko na 3 punkty awersja. Czemu mają do mnie awersję? Co ja im zrobiłem?
Upiekłeś ich.
Wielka potęga. I za to mam te debuffy do gadania z tym.
To widzisz, żeś sobie wziął silniejszą frakcję, to teraz masz. Ale trzeba kogoś zjeść.
Om nom nom nom.
O, no dokładnie. Ja chyba sobie pójdę na Skellig.
Nom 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 nom. Na Skellig?
No, a gdzie mam iść?
Chwila, bo mi się z Wiedźminem już od razu kojarzy.
<laughs> Skellig.
Ja tak się zastanawiam, kurde, czekaj, to uniwersa pojebałeś.
Ej, kto?
<laughs> Remix.
<laughs> Ja jestem 13 siłą już, zobacz jak rosnę.
Kurde, ja nie spojrzałem, którą siłę mam.
Ja ci zaraz powiem, Middleland, jesteś 16 siłą. Jesteś gorszy ode mnie, hehe.
Bo byłem od początku, to miałem debuffy początkowe i teraz nadrabiam.
<laughs> Dobra, dobra. Powiedz, z Imperium walczyć chyba nie przystoi na mnie.
Nie wiem, rób co chcesz, tylko mnie to nie wciągaj.
<laughs> Ja ci zaraz wciągnę.
Znaczy ja chętnie bym zobnomił sobie Marienburg.
Idę.
I will not obey.
Mar?
Choć z drugiej strony koło Marienburgu jest Bretonia, która zaraz mi wojnę wypowie, więc też bez sensu. Ale nie wiem, secesjoniści Imperium?
Może trochę.
Z nimi można byłoby powalczyć.
This action does not have my consent.
Karl Franz siedzi w Altdorfie i chyba nie zamierza się stąd ruszać.
Nie ma co go ruszać. Nie no.
No w sumie tak zdobyć na początku kampanii Altdorf. <laughs> Stwierdzić, my tu jesteśmy imperatorem.
<laughs> To już. Na pewno.
Ty, co ty robisz armię na moim terytorium?
I will marshal the men.
Ja zwiedzam.
Aha, wycieczka krajoznawcza. Czemu ty masz te działa na sam początek? Czemu ja nie mam dział?
Ja mam działa?
Tak.
Pokaż. <laughs> Muszę zobaczyć.
No, zerknij sobie armię.
Ty, atakują cię.
O kurde.
Walcz.
Fight!
Ja chcę.
Czekaj, muszę zobaczyć na sprzedaż terytorium.
Od kiedy ty jesteś łysy?
To jest mój ten, wysłannik.
Jesteś po chemioterapii czy co?
<laughs> To jest mój wysłannik, mówię.
Walczymy, ej. Daj mi tu jednostki.
Co ci mam dać?
No jednostki. Wszystko co masz.
Nie. Nie! Ja chcę to wygrać!
<laughs> Oddaj mi wszystko co masz. To jest twoja jedyna nadzieja.
<laughs> Na przegraną.
Dawaj jednostki.
Nie ma mowy.
<laughs> Dawaj. Musisz to zrobić.
Po moim trupie.
Musisz to zrobić.
Nie.
Szermierze musisz wszystkich oddać.
Nie.
<laughs>
Nie ma. Jezu, to serio będzie tak chora. Nie ma.
Nie, ale resztę musisz mi chociażby oddać.
Ej, patrz, walczymy o jaskinię smoka.
O kurde, to jest Smaug. <laughs>
Ty, my co tak walczymy z tymi orkami, a to nagle pierdziela się smok i zabija wszystkich.
A tu raptem Bilbo. Ojejku, jakim smutno.
A potem przybywa Bilbo, tak się tylko patrzy, takie, dobra, mnie to nie było.
No dobra, no to daj tu jakiegoś gifta.
A co ja ci mam dać?
No coś musisz mi dać.
Ale ta jazda ma przeżyć, czekaj.
Jak jazda? Ty masz mi dać więcej niż jazdę. No dawaj więcej niż tylko <laughs> jazdę, ty. Sknerusie jeden, ty.
Ty, ale jednostki się nie powiększyły, nie wiem czemu, powinno być po więcej oddziałów niż jest.
Może nie ustawiłeś sobie na ultra?
Ty, to ma sens.
Co za gałgan.
No dobra, ale trudno.
<laughs> Trudno ci powie. Może to jest już...
Zapomniałem, że to się ustawia w ustawieniach multi.
Ale tam było ultra.
Tak? No to nie wiem. Ja w ustawieniach graficznych też mam ultra, dobra, nie wiem. Coś się zepsuło.
A po to po prostu normalne jest.
No daj mi coś więcej niż tylko tą jazdę głupią.
Słuchaj, mówię, chcę, żeby moja armia przeżyła. Ty, ale ja mam fajne niebieskie pancerze.
No to robię jolo.
Ej, nie, mają przeżyć. Nie porysuj tej konnicy.
To daj coś jeszcze.
<laughs> Nie. Weź, no bo też się daj ci jazdę na dzisiaj pobawić, pomęcz ich trochę. Oni mają strzelców, oni mają tylko jazdę. Przed jazdą uciekaj ich, bo mają lepszą.
To jest jazda dystansowa, nawet nie mogę szarżować, kurwa.
No to możesz postrzelać.
Dupa.
Oni mają chłopaki dzików, dzikich orków na dzikach.
Chłopaki dzików, dzikich orków. <laughs> Ktoś to mnie dogoni.
Uciekaj. Kurde, strzelaj to i wiej od razu.
Ognia.
Uciekaj!
Jeszcze nie?
<laughs> Jezu, jak uciekają.
Goniemy na tych płaskodupach. Czy oni strzelają za pleców? No, no, no. Weź ich przechwyć.
Kurde, czym? Nie, ja to włóczników. Śledzam W.
Miecznikami nawet.
Tak, miecznikami przechwytać konnicę.
Chowam się za tobą. <laughs>
Kurde.
No i widzisz?
Moi miecznicy. Ten.
Dawaj, bo tu chłopaki idą.
Chłopaki idą. Ustawka z orkami. Runda pierwsza. <laughs> Ja już nie wiem, co się dzieje na polu bitwy po prostu.
No już strzelają, strzelają. Już pół zabitych.
Czekaj, zestrzelę jego ziomka, dowódcę.
O shit.
Dobra, mój ziomek niech rusza do walki. To ja serio nie wiem, co się dzieje tutaj, bo taki ten chaos się wszędzie się zasiał w szeregach. Najgorsze jest to, że na początku nie ma żadnego głupiego przegrupowania nawet. O i właśnie oddział mi padł.
Serio?
No.
Przegrasz to jeszcze.
No ty, słuchaj, bez kitu.
<laughs> Nawet po plecach i strzelam, ale tam gówno w sumie robię.
Ej, wy, ziomki, wracajcie, kurde, no. To weź szarżuj na nich, może zadasz większe obrażenia.
Czekaj, amunicja niech się skończy.
W ogóle
No nie mają pancerza, no to.
wszystkim wezmę postawę obronną. Nie no, bo mi wszystkie oddziały panikują, tak bez sensu. Coś, wydaje mi się, że mod nie działa.
Po prostu Imperium jest takie bez morali.
Na co koło morale, no tak. Weź ty szarżuj na nich. Kurde, jeszcze te wielkie znaczniki, że typu, że oddział spanikował. Które powodują, że nie możesz nic kliknąć zupełnie.
I mi słuchawki inaczej działają, czy ja już słuch stracę powoli?
Tracisz słuch.
To dobrze. <laughs> Nie muszę słuchawek wymieniać.
A co? <laughs>
Ej, dużo tych dzikich orków tutaj.
No właśnie, weź ich zastrzel wszystkich.
No strzelam w nich, ale ty musisz sflankować ładnie.
Strzelaj szybciej.
Przegrywasz, synu. Gdzie ty masz swojego lorda?
Mój lord walczy niczym bohater, znaczy biegnie na pole bitwy w tej chwili.
To niech on biegnie i zarąbie tego miażdżyciela.
Właśnie, miażdżyciela trzeba zabić. Zabijcie miażdżyciela.
Jeszcze więcej dzikich orków tu leci.
Jest was za mało.
To ja więcej tracę niż oni.
Kurde, ten miażdżyciel to czołg jest. Cholerny. Ja na niego tu już rzucam kolejny oddział, on się trzyma skubany. Weź dorwij łuczników ich.
Gdzie oni ich mają?
No koło twojej jazdy są zaraz. Ale próbuję zabić tego lorda im.
Ja prędzej twój zginie.
No właśnie mój zaczął uciekać. Nie no, lordowie jednak Imperium to strasznie cieniasy. W porównaniu do lordów krasnoludów, którzy ich pojedynkę wybijają tam po 200 i tak dalej. Wrogów to jednak imperialiści są słabi. Ogólnie podstawowe jednostki Imperium są bardzo cienkie. Oni, to jest taka frakcja, która wiesz, na multi jest dobra, a na single jest beznadziejna.
<laughs> Trzeba czekać na demigryfy. I czemu moja kawaleria się wycofała przy walce z łucznikami?
Właśnie też się zastanawiam, coś tu odwalił takiego.
Po prostu się bili.
Kurde, słuchaj, ten ich miażdżyciel z pojedynka to ugra.
Widzę właśnie. Przejebałeś się. <laughs>
Kurde, to nie była wina, że on ma pancernego lorda. Ej, wracaj kawalerią, wróciłaś ich.
No już pojechała dalej w pizdu.
Ej, ty serio? On w pojedynkę w armii wyrżnie.
No tak miałem krasnoludem, jak walczyłem z orkami. 600 zabił.
Ej, nie no, bez jaj. Bez kitu, czemu oni uciekają? Jezu, co za beznadziejna gra. No nie ma to jak, wiesz, wygrywamy, okej, ale panowie, ten ork jest za duży, nie, ja nie chcę z nim walczyć.
Właśnie spróbujcie go zastrzelić, a mój ziom niech spierdziela, bo jeszcze spanikuje.
<laughs> Że Lord ci panikuje, to jest dopiero.
O i to oddziały wracają po chwili, to morale jest tak zryte tutaj.
No, żeby przydałby się jakiś mod na to.
Że niby zainstalowaliśmy, tylko on coś tak nie działa.
On po prostu działa, ale i tak jest spierdolony. <laughs>
Kurde, zastrzelić tego kolesia. Weź wpieprz przed nimi konnicą, albo zastrzel tych.
To moja konnica już w ogóle nie istnieje, już uciekła w pizdu. Na dobre.
Nie, ale bez jaj, wygrałem bitwę i nagle przegrałem. Bo tak sobie umyślili. Jak ja nie widzę takiego cheatowania, kurde, komputera.
Organizowanie to morale.
Ej, no nie, bez jaj. No, wytłumaczysz mi, czemu ja właśnie przegrałem?
<laughs>
Ej, bo nie miałem żadnych jednostek, wszystko mu uciekło, prawda? Wszystko było w odwrocie.
Typowe zachowanie orków. To ty jeszcze nie wiesz?
Dobra. Niech ten lord zginie, ja go nie chcę widzieć na oczy już więcej. A, spanikował.
Szlachetna porażka.
WTE.
Akurat
Ale jak? Jak?
na zakończenie odcinka takie idealne.
Tak, na zakończenie odcinka, ale...
Zobacz, zobacz, ile moja kawaleria zabiła. Najwięcej z wszystkich twoich oddziałów. Ty. Wstydź się.
No bo największe miałem możliwości manewru. Ale jak?
Dobra, dobra. <laughs>
Pomyśl, miałem jeszcze więcej ludzi od nich ciągle.
No.
I miałem 400, 500 ludzi prawie, im zostało 285 i nagle przegrali, bo tak. Czemu?
Bo byłeś człowiekiem.
Nie, no to bez sensu jest, nie. Jak mi ktoś wyjaśni, jak polega, znaczy właśnie polega to morale w tych grach, jeśli w ogóle to jest morale, bo ja tu czuję, że po prostu jest rzuty kością i takie, czy jednostka spanikuje, czy nie. I tam taki ziomek siedzi gdzieś tam w podziemiach i rzuca kością, jak wypada, że spanikuje, to spanikuje od razu, jeśli że nie, to okej. Oczywiście są jeszcze takie tam pośrednie i w każdym razie jeśli masz bardzo trudno, to masz właściwie same, że ci jednostka spanikuje i tylko jedno oczko, że nie spanikuje.
To nie jest człowiek, to jest pani Basia. To pani Basia rządzi moralami.
Sprzątaczka?
<laughs>
<laughs> Sprzątaczka.
Ładujesz się tam jeszcze?
Tak, ładuje mi się i tak rzuca tą kością i rzuca i nie. Jestem smutny. Plus jest taki, że mam pieniądze na wojsko. <laughs> Teraz.
Myślisz, że masz pieniądze?
Tak.
Ile ty masz hajsów tam?
No, uciekają z moich ziem. Dobra, okej, mi pasuje.
A tak tu uciekają? To tam żółty, nie?
Mhm. Ta, ale im, słuchaj, im zostało 5 oddziałów, mi zostało 13. Co za bezsens po prostu, nie. Dobra, kończymy odcinek?
A można.
No to dziękuję wam za uwagę i zapraszamy was do kolejnego odcinka serii, gdzie będzie nam odwalać i nie wiem, w ogóle Remix nagrywa to pijany, tak więc taka jeszcze informacja na koniec.
Może 25 minut. I w ogóle. <laughs> Nie zawsze tak będzie, ale... <laughs>
A najczęściej. To dziękuję wam za uwagę.
No, bywajcie.
Cześć.